Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry. Mówi Kasia Depa. Jestem gemologiem jubilerką, a ty słuchasz Biżuteryjnych Historii, pierwszego polskiego podcastu w całości poświęconego biżuterii i wiedzy jubilerskiej. Dzisiaj zapraszam Cię na dwudziesty siódmy odcinek naszego kwietniowego cyklu o diamentach. Codziennie odkrywamy tu nie tylko historię i ciekawostki, ale także uczymy się wspólnie, jak rozpoznawać, oceniać i rozumieć te niezwykłe kamienie, zarówno z perspektywy emocji, jak i twardej wiedzy. Dzisiaj o etyce w świecie diamentów, czyli diamenty i etyka, a dokładnie co to są krwawe diamenty. Krwawe diamenty z angielskiego conflict diamonds albo blood diamonds to są diamenty, które nie są krwawe same w sobie. To są diamenty, których sprzedaż finansuje wojny, konflikty zbrojne lub łamanie praw człowieka. Najczęściej pochodzą te diamenty z regionów ogarniętych wojną lub niestabilnością polityczną, gdzie wydobycie prowadzone jest w warunkach nielegalnych, często z wykorzystaniem przymusowej pracy, pracy dzieci, a nawet przemocy wobec lokalnej ludności. Skąd to pojęcie pochodzi? Termin krwawe diamenty zaczął powszechnie być używany w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Krwawe diamenty zaczęto mówić szczególnie wtedy, kiedy trwała krwawa wojna domowa w Sierra Leone, w Liberii, Angoli czy w Demokratycznej Republice Konga. Diamenty wydobywane w tych krajach sprzedawane były na międzynarodowym rynku, a dochody z ich sprzedaży finansowały brutalne konflikty zbrojne. Główny problem krwawych diamentów polega na tym, że te pieniądze ze sprzedaży tych kamieni bezpośrednio finansują wojny, zakup broni, wspierają lokalne grupy paramilitarne, prowadzą do cierpień ludności cywilnej, a także często do destabilizacji całych regionów. Wydobycie tych diamentów często odbywa się bez przestrzegania podstawowych praw człowieka. Wykorzystywana jest praca niewolnicza, praca dzieci, dochodzi do przemocy seksualnej, tortur oraz morderstw. Lokalne społeczności zamiast korzyści ponoszą jedynie koszty społeczne, ekonomiczne i ekologiczne. Oczywiście cała społeczność um, świata jubilerskiego diamentowego jak najbardziej reaguje i reagowała. Um, szczególnie teraz w przypadku wojny na Ukrainie to um, aktualnie mamy obostrzenia związane z um, diamentami pochodzenia rosyjskiego. Bo jakby nie patrzeć, kupowanie czy sprzedawanie diamentów, które są, które mają pochodzenie z rosyjskich kopalń, to dzisiaj są to krwawe diamenty i wspieranie konfliktu zbrojnego.
Może nie tyle bezpośrednio na miejscu, ale przede wszystkim wspieranie konfliktu zbrojnego, który i wojny, która jest um, za wschodnią granicą. Biorąc pod uwagę to, że środowisko diamentowe jednak chciało w jakiś sposób zareagować i zareagowało, powstało coś takiego jak um, proces Kimberley. Bo właśnie to jest odpowiedź na ten problem. Społeczność międzynarodowa stworzyła w dwa tysiące trzecim roku proces Kimberley, czyli jest to system certyfikacji, którego celem jest kontrola handlu diamentami oraz zapewnienie, że kamienie znajdujące się na rynku nie pochodzą z regionów objętych konfliktami zbrojnymi. I dzięki procesowi Kimberley państwa uczestniczące zobowiązują się do kontrolowania wydobycia handlu diamentami oraz zapewnienia, że diamenty eksportowane i importowane są pozyskiwane w sposób legalny i etyczny. Warto zwracać uwagę na to, jak są deklarowane pochodzenie kamieni. Um, są też wydawane certyfikaty pochodzenia, które są właśnie zgodne z procesem Kimberley. A jeżeli um, rozważasz zakup diamentów laboratoryjnych, to też może być jakaś odpowiedź na to, żeby nie kupować kamieni, które mogą być krwawe. Chociaż tak na dobrą sprawę, powiedzmy sobie wprost, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent diamentów aktualnie na rynku nie pochodzi z... A właśnie nie są krwawymi diamentami, wręcz jest to aktualnie prawie niemożliwe dostać takie kamienie. To było dużo wcześniej, to gdzieś cały czas się przewija. To nie jest mit, broń Boże, to nie jest mit. Natomiast um, siła tego całego działania miała większa, większy wymiar, większe znaczenie kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu. Co prawda jest polecane to, żeby kupować diamenty laboratoryjne jako jeden ze sposobów całkowitego uniknięcia ryzyka zakupu krwawych diamentów. Natomiast przez to, z jednej strony tak, jest to okej, bo są produkowane w warunkach etycznych. Ich zakup nie wiąże się z żadnym ryzykiem finansowania konfliktów ani łamania praw człowieka. Natomiast z drugiej strony pamiętajmy o ekologii. Tak czy owak, kupując diament warto być świadomym jego pochodzenia i dzięki tej całej um, działalności i dzięki procesowi Kimberley oraz rosnącej świadomości konsumentów coraz łatwiej jest uniknąć nieświadomego wspierania konfliktów. A kiedy my wybieramy odpowiedzialnie, mamy realny wpływ na poprawę warunków życia wielu ludzi na całym świecie. Wszelkie działania wspierające to, aby rynek diamentów i cały proces pozyskiwania kamieni był jak najbardziej przejrzysty. Z roku na rok te działania się powiększają. Z roku na rok my jako branża jesteśmy coraz bardziej świadomi i z roku na rok dbamy o to, bo to jest nasza reputacja, to jest nasze zaufanie konsumentów do nas i nikt tak naprawdę nie może i nie chce sobie pozwolić na to, aby, aby wspierać działania, które są zupełnie nieetyczne i wspierać krzywdę innych osób. Tyle na dzisiaj. Myślę, że temat etyczności kamieni szlachetnych, a przede wszystkim temat etyczności diamentów i krwawych diamentów Nie sądzę i, i nawet nie byłam w stanie wyczerpać w całości, ale chciałam tylko zaznaczyć ten, ten, jakby ten, ten wątek. Bardzo dziękuję za wysłuchanie odcinka. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw komentarz. Jak coś, to zapraszam na Instagram, na Biżuteryjne Historie. Tam są dodatkowe zdjęcia, jak to wszystko wygląda, wyglądało. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, że jesteś i do usłyszenia jutro.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.